No, witam ludziska. Nie wiem jak wy, ale shakesów nie było od jakiegoś dobrego roku. Ale nie grałem, bo no tu lochy jakoś nie szły, co nie? Ale no, w międzyczasie i tak robiłem te lochy, ale dobra. Nie o tym mowa. Dziś jest prawdopodobnie ta wyjątkowa chwila. Wreszcie, nie wiem, ja już powinien dawno mieć te 400 poziom, prawda? Ale no ja nie nawalam tyle grzybami, nie marnuję tyle kasy na te shakesy. Ale teraz jest dobra okazja. Doładowałem, są grzyby i próbujemy. Prawda? Wiadomo. Ale bardzo się cieszę. W końcu pierwszy raz będę miał 400 poziom w tej grze. Pierwszy raz. Jeszcze raz sprawdzę, czy na pewno nagrywa? Nagrywa. No i git. Cieszę się jak głupi normalnie, ale to ta chwila. No widzicie, że w ten czasie już to wiesz dawno zrobiłem, bo w sumie to zawsze wszystko na innych kanałach zawsze widać takie rzeczy, ale dobra. A tu też karuzela trochę ruszyła, ale to tylko trochę. Dobra, mam 400. No, jakie 400? Pfu, 734 grzybki. No to zaczynamy zabawę. Dobra, a od czego by zacząć? Ja mówię, to będzie taki specjal, bo w końcu 400 może uda się wbić. W końcu. Będzie 400. Dobra. Zacznijmy od zabawy tutaj. Nie. Tu tego gnojka. O, skubany. Ale zadziorny. Bo to są te grzyby. Skubany. Dobra. Na razie skubany mi stawia opór. Dobra, próbuję to. Jest teraz. O, tu pójdzie. Mi się zdaje, ale muszę wyczuć. No, zajdziesz w końcu, bo wiem, że dasz radę gościu zajść, ale ty i taki stawiasz opór. Ale zrobię cię. Nie ma, że... No, zdychnij w końcu.
Jak ja lubię tak marnować grzyby. Chyba zacznę robić to częściej, jak będzie trzeba. No, co za czołg paskudny, no. Nie, dobra. A z tobą damy radę, czy też będę leżał? Na razie widzę. Fajna cyferka, tak. Tego próbowałem. O, może ty dasz mi promyk nadziei na poziom. Ty. Padniesz, proszę cię, no nie bądź cham. Dobra. Jak nie tu, to spróbuję tu na tę chwilę. Zaraz. Ja wiem, że tu padniesz. Już nieraz mi to pokazuje. O, wiedziałem. No i mamy. Zapisał walkę? Jak nie, to się obraża. O, jest. Ja chcę to zobaczyć. Dobra, to minę. Dobra. No daj, daj, pokaż. No, to ładnie, ładnie. Dobra. Czy jednego pupila już mogę sobie odblokować? A spokojnie. A czekaj, czym ty byłaś? Kolejny irytujący przeciwnik dla mnie? Bo ty nie byłaś papierowata, co nie? A może? Dałbym radę z tobą? Dobra, nie będę na razie marnował na ciebie grzybów, bo szkoda mi czasu. Ech. O, tu chyba kolejny. Tak, to będzie kolejny. Chyba. Ja wiem, że damy radę, tylko... O, jest poziom. Zapisał walkę. Bo czasami tak jest, że nie zapiszę tej walki nieszczęsnej. No oczywiście. Dobra, chociaż coś się dzieje już. Dobra. Tu coś ruszyło. Ale tu. To mi się nie poda. Nie, no ja ci nie odpuszczę. Ja cię zrobię. Mówiłem, że cię zrobię. Pokaż, ja tu muszę chodzić.
O, ale ci siepie teraz, co nie? Jak ci to się podoba, co? Dobrze ci tak. Ej, dobrze. Hej, została niepalna. Dobra. Czy ona będzie jakaś kłopotliwa dla mnie? Oj, widzę, będzie trochę kłopotu z nim, ale czym ona była? Ale... Chociaż... Skrywane. Udało się. Dobra. Ja chcę to dotyć. I cyk. Ładnie. No, ty aż sobie zapiszę te walki. Niepalną sobie zapiszę i tego obrońcę nieszczęsnego zapiszę. Tak, dobra. Dobra, jedna zmora moja skończona. Teraz ten wąż parszywy. O, będziesz mi wkurzał. Ale padniesz, ja to wiem. O, i padłeś też. Zapisała się walka, czy się wkurzę? A, zapisała się. Dobrze. Aj, skubany. Stawiałeś opór, ale coś ci nie pykło. Ale kurde, emocje jak na grzybach. Normalnie ja się czuję. No i został. Sami wiecie kto. O ty skubany, ale jesteś tylko marnym magiem, który będzie mnie wkurzał, prawda? No. To ten, no, kolejny. Tego też zapiszę. Skubany, ale muszę zobaczyć. Nie, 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 tu. To pokaż mi to. O kurde. Jakie emocje. Dobra, czyli te dwa oczki mam skończyć. O, tak. To będzie też bolał.
Ale zrobię go. Tak sądzę. No, padniesz? 500 grzybków jeszcze mam. No. Ty chamie, no. Hehe, w końcu 400. Kurde, ale mocy, naprawdę. Jak ja się cieszę. 400. Easy. Ja jestem happy. Normalny happy, jak ja to widzę, taki szczęśliwy. Pierwszy raz od tylu lat dotrwałem do 400 poziomu. Zawsze gdzieś kończyłem na jakichś 200, 300, coś. A teraz 400. W końcu. Nie wiedziałem, że tak daleko zajdę. To jest w sumie na to jakiś fajny miecz. Ale zobaczę go. Ale mam tu... Ale będzie miana. A to zrobię sobie po tym. O, tak, pajączek. Czy pajączka też zrobię? Oj, zrobię. Oj, pajączek, stawiasz opór, jaki zadziorny. Ale zrobiłem szelbę. Dobrze pamiętam? No, wiadomo. Zapisana walka. Czekajcie, ja co muszę zobaczyć. Ale chwilę, teraz mam tak. Zobaczmy pierw to. Nie wiem, czy ja to patrzyłem teraz, ale nie patrzyłem szczerze. Bo się pogubiłem w tym wszystkim przez te emocje. Dobrze, takie emocje, dobra. A te? <laughs> Nie. Jak? Ja nie mogę. Nie. Że to się udało. O. To pamiętam, że wkurzał strasznie. Łodzie. Ale jest magiem. Pamiętam? Nie. On jest... Czy on jest paladynem jakiś, kurde? Chyba tak, ale tak. Może uda się zrobić.
Dobra, poczekam tu chwilę. Mam jeszcze Herkulesa. No padnij w końcu. Z tobą się męczę też już długo. Od paru miesięcy chyba. Tak się zatrzymałem na tobie. Chodź, daj mi ten jeden poziom.
Sprzedaję tylko to, co najlepsze.
A bo wiecie co, mam pomysł. Tak. Ten miecz jest fajny, co nie? Trochę daje. Ty, przerzut? Fajny.
Do.
To tak. Rozmontuję, odzyskam tutaj klejnot, to nie? Śwignę go tutaj. To właśnie mogę sobie ulepszyć ten mieczyk, ale... No 5 na razie sobie ulepszę. Trochę sobie zostawię, wiadomo. To w sumie nie wiem na razie co z tym zrobię, pomyślę. To mogę odmontować sobie. A, wywalę trochę śmieci. Czy to jest dobre? Nie wiem. Pomyślę, co z tym zrobię jeszcze. Może do kibla to spłukam. A nie, w sumie nie mogę tego spłukać. Wiadomo. Nie. Nie. Dobra, nie. Pomyślę, co z tym zrobię jeszcze. Ty, może trochę... Nie, tego nie. Nie będę tylko może jeszcze. A ciekawe, czy ktoś by tu padł w końcu. Ty, właśnie. Muszę zaklnąć mieczyk.
Przedmiot.
No i teraz... Dobra, teraz możemy próbować zabawę. Nie. A, tu? Tego może spróbuję go zrobić. No. O. Udało się skubanego. Pokaż. No co za parszywy, to jest ten, no. Zabójca. Tak, zabójca. To jest jasne. Kto jest następny? Pff, ty, ale papierowate. Nie wiedziałem, że to pierwszy raz go zrobię. Pokaż. Naprawdę taki papierowaty? XD. A no tak, 393, co się dziwić. Dobra. Kto jest następny? O. Czy wąż będzie straszny dla mnie?
Ojej, będzie zabawa. Dobra, czyli tutaj będzie blokada, że tak powiem. A tu? Dobra, spróbuję tu tego. Może uda się w końcu, bo to jest ham taki, że... To jest tankowaty. O, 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 o. Udało się go pokonać. Ty, ładnie, ładnie. Mi się podobało. Haker! Ty, hakerze, ty niedobry. Ale będziesz... O! Saka. Haker normalnie. Pokaż. Oj, skretanta, nie miałem do ciebie litości. Ale blok! Ale chyba padnie, ale wątpię. Jakie tankowate! Kurde, masakra, dół. Dobra, może tego. Dobra. Ten enter co słuchajcie, ale wierzę chociaż tego tu bym porobił, ale... O! Udało się. Pokaż. Te kryty. Dobra, nie tu. O! To ten, to się tak uśmiechał, pamiętam. Nie pamiętam, jak on się zwał już. Ale, dobra, ten już jest taki tankowaty jak...
Dalej, schodź. Sorki za ten enter, ale no maltretuję. Bo wiem, że się uda. Chyba. Ale on tak się... Nie, on jest za bardzo chyba zadziorny. Dobra. Tego zostawię. Odpuszczę mu. Takiego ma farta naprawdę, ale ty chyba nie masz mnie farta. A może też... Uda mi się, czy nie? O, udało się chociaż. Tego, pokaż. No, nie miałeś szczęścia, heh. Czy ten było... Czy to była ta zmora, co jak się tak z tym użerał, pamiętam? Zatrafiony, pamiętam, z tym miałem problem trochę, ale... Trochę grzyby się kończą, ale... I tak ładny progres porobiłem. No.
Fall apart. Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few will survive.
Uświęconą szkołę magii ukończyłem.
As we know it.
Ale ten Herkules jest szczęsny. Ale prawie... Jaka parszywa zmora, no. Boże, ile trzeba się z nim męczyć. Dobra. Może tutaj coś jeszcze ruszy. Ty, a ty? Ostatnie grzyby lecą. O, dobra, jeszcze na koniec. O, te też. Właśnie, ja chcę zobaczyć te ostatnie. Ja chcę zobaczyć tego. Tego węża oglądaliśmy? Tak, oglądaliśmy. Aj, nie tak, ale... Pokaż, tak, tak. A, takie coś mu zrobiłem. A ten? Halo, co to za bugi?
Aha, okej. Skrytowany. Królowa Matki. Dobra, z 12 grzybów mi zostało, nie wiem na co. Tego skurczybyka jeszcze nie pokonam. Tu chyba to 410 chyba pokonam go dopiero. Coś czuję. Ten też opór będzie mi jeszcze stawiał przez jakiś czas. Ten to już w ogóle szkoda gadać, naprawdę. Z tym tam jakieś problemy. To jest jakiś czołg. Aż... O Boże, aż co jest...
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Aż z ekwipunek zostawiłem, no ładnie. Ale ostatniej próbę mogę zrobić. Co ty draniu. Sadgę. Dobra, ale najważniejsze jest, dobra. Z tym się skubańcem jeszcze rozprawię. Nie wiem, kiedy to nadejdzie, ale nadejdzie ta chwila, że skopię mu ten tyłek, kurde. No nic. To pewnie kolejna okazja do nagrania Shakes'u to będzie jak może, nie wiem, 400, może 450 będę wbił, może 500, no jak kij wie, kiedy będzie kolejny odcinek z Shakes'ów. Bo jak widzicie, naprawdę, trochę ruszyłem przynajmniej tu w końcu. Ale w sumie, ty, mam plus. Mogę. O, to czekaj. Tak, mogę tutaj tego w końcu odblokować. I tego w sumie. Zostanie mi tylko jeszcze ten, ale z tym będę się trochę się męczył. No ale zrobię. A tak to już mam tu resztę, tylko tych trzech brakuje. Tak więc no. Widzicie, z takim ekwipunkiem kończę ten odcinek. Tak więc no. Dziękuję, że chcieliście tę wyjątkową chwilę obejrzeć, bo w końcu 400 wbiłem w Shakesach na Berserku. Choć powinienem dawno już mieć te 400, ale no, to już inna kwestia. Tak więc no. Do następnego w następnym filmie. Nauka!